Ja tylko krótko może cieszymy się niezmiernie, że na tak trudnym terenie zagraliśmy bardzo dobre spotkanie i wygraliśmy. To wszystkim nam dodaje takiej bardzo pozytywnej energii i z tego miejsca też chciałem podziękować tak licznej grupie kibiców, <clears throat> którzy nas od początku do końca wspierali. Dziękuję bardzo.
Pytania?
Dzień dobry. Dzisiaj odnieśliście zwycięstwo nad Legią i można zaobserwować taką ciekawą zależność, bo wcześniej pokonaliście na wyjazdach Jagiellonię, Górnika Zabrze, czyli te zwycięstwa odnosicie z rywalami na wyjazdach i z takimi zespołami, które w teorii są albo powinny być w tej ligowej czołówce. Z kolei własne boisko nie jest waszym atutem. Czy może analizował pan, z czego to może wynikać?
To, co podkreślam od dłuższego czasu, wróciło końcówka tamtego tygodnia i początek tego, tak naprawdę wróciło 5-6 zawodników, którzy stanowili o sile tego zespołu i to nie tylko ich powrót, tak, ale i ich obecność na treningu to jest zwiększona rywalizacja, jesteśmy w stanie przećwiczyć pewne schematy, jesteśmy w stanie zrobić symulację to, co nas czeka. Brakowało nam tych zawodników i to powiedziałem z jednej strony pod tym kątem, jeśli chodzi o jakość treningu, ale i również mentalnie, tak, bo to są ważni zawodnicy w całej naszej kadrze. Natomiast jest też tak, to co pan zauważył, że lepiej nam się gra, jeżeli przeciwnik musi budować kombinacyjne akcje i każda minuta powoduje, że są miejsca na boisku, gdzie się dobrze czujemy i staramy się to wykorzystać. Tak było w tych meczach, których pan wymienił, ale i również dzisiaj. Chociaż uważam, że dzisiaj nie tylko to, bo i pierwsza połowa, na której mieliśmy inny pomysł, ale i również druga, to był dobry mecz w naszym wykonaniu i tak jak powiedziałem, graliśmy konsekwentnie i cieszymy się bardzo, że możemy przywieźć do nas tak cenne dla nas 3 punkty.
Wciąż znajdujecie się w strefie spadkowej, ale chyba to zwycięstwo w Warszawie to taki duży zastrzyk optymizmu.
Bardzo. Potężny. I to bez dwóch zdań, to zawsze dodaje ogromnej energii. Musimy zrobić wszystko jako klub, żeby to spożytkować teraz w tych ostatnich spotkaniach.
Dziękuję.
Dziękuję.
Dobry wieczór, panie trenerze. Antoni Obrębski, współpracownik Meczyków. Ja chciałem się zapytać, w jakim stopniu dzisiaj drużyna zrealizowała plan na mecz?
W pierwszym połowie mieliśmy plan. Ustawiliśmy dwóch zawodników poniżej Kamila i liczyliśmy na to, że zarówno Wojtek, jak i Morgi będą się ścigali na piłki prostopadłe. Może nam to tak nie do końca wychodziło, ale to nie dlatego, żeśmy nie chcieli tego robić. Natomiast no Legia tutaj, no to, wie pan, plan planem, natomiast mecz zweryfikował, że nie zawsze nam to wychodziło, ale po jednej z takich akcji Uzyskaliśmy stały fragment gry, który Krzysiek fantastycznie wykorzystał. W drugiej natomiast połowie tą szybkość zmieniliśmy na grę kombinacyjną, bo w miejsce Wojtka i Morgiego wstawiliśmy Kurziego i Hesiego, którzy mają trochę inne inklinacje, ale bardzo dobrze się czują na tych pozycjach i to było widać, już dłużej utrzymywaliśmy się przy piłce, bardziej płynnie żeśmy wychodzili, nie tylko poprzez granie poza linię obrony i myślę, że to było ważne, że tutaj ta dwójka w szczególności, ale i oczywiście muszę wymienić pozostałych zawodników z Trubim na czele, który strzelił dla nas najważniejszą bramkę, spowodowała, że dzisiaj cieszymy się ogromnie z tego zwycięstwa. Mówiłem o grupie zawodników ofensywnych, to wspomnę też sytuację, która była dla nas kluczowa. Bartek Kopacz został dobrze spresowany, tak? I to była dla nas bardzo groźna sytuacja. Natomiast tutaj, jeżeli jeden zawodnik coś nie wyszło, bardzo się cieszę, że Adrian pomógł Bartkowi, wybronił bardzo trudną sytuację i to też pokazuje, jak dzisiaj dobrze funkcjonowała linia defensywy, że to nie tylko jeden, dwóch czy trzech zawodników, ale tak naprawdę cała nasza kadra, bo te zmiany też wnosiły w nas energię dzisiaj i każda zmiana coś dała, więc zarówno ci zawodnicy, którzy wyszli w pierwszym składzie, ale również ci, którzy wchodzili dzisiaj naprawdę, no wygrać tu nie jest prosto i cieszymy się z tego. Jest to nasz bardzo duży sukces jako klubu.
Dzień dobry, panie trenerze, Władysław Mioduszewski, Radio Gol. Ja chciałem pana zapytać, czy jest pan zadowolony z tego, że rezerwowi wnieśli bardzo dużo do gry waszego zespołu i przesądzili o dzisiejszej wygranej?
Tak, to przed chwilą też ująłem jak gdyby, że patrząc czas zespołu z Warszawy, jaki miał po ostatnim meczu na Słowenii, teraz, no wszystkie te małe rzeczy, szczegóły, wiedzieliśmy, że ten mecz może się rozgrywać między 60 a 90 minutą, stąd między innymi wejście doświadczonych zawodników, ale i także całej grupy ofensywnej, tak? I szukaliśmy tej swojej szansy, ale warunkiem do tego, żeby o tym mówić, żeby mógł o tym mówić, była bardzo dobra gra defensywna, bo dzisiaj naprawdę nie dopuszczaliśmy zespołu z Warszawy do takich sytuacji, gdzie były strzały, były gdzieś rykoszety bardzo trudne na tej nawierzchni, więc cieszę się niezmiernie, że to, co nie udało nam się wypchnąć do boku, zabezpieczyć, to blokowaliśmy swoim obrębem ciała i graliśmy z dużym poświęceniem i myślę, że taki zespół nasi kibice chcą oglądać.
Dzień dobry, Bartosz Tyszkowy, na stadion.pl. Przede wszystkim na samym początku chciałem pogratulować zwycięstwa i chciałem zapytać o morale drużyny.
Dziękuję bardzo.
Czy ta wygrana z Legią Warszawa, która mimo kryzysu jest nadal groźnym rywalem, czy to wpłynie na pewność siebie zawodników w tym pozytywnym sensie? Dziękuję.
To było widać już w trakcie meczu, jak to jest dla nas ważne spotkanie. Graliśmy z ogromnym poświęceniem, jeden asekurował drugiego, nie było piłek straconych, ale co jest ważne, szukaliśmy przyjęcia w przód, szukaliśmy dryblingu, szukaliśmy tych pojedynków. To jest też ważne, że nie cofaliśmy się w tył, a widzieliśmy swoją szansę na tak trudnym terenie, podkreślam. I to wszystko powoduje, że jak gdyby te morale wzrastają, to co też pan prędzej powiedział, wygrywamy 3 mecze z tak dobrymi przeciwnikami, tym bardziej. To pokazujemy, co też podkreślamy, mamy dobrych, ambitnych zawodników, nie wszystko nam wychodzi. Natomiast przy pełnej koncentracji, przy tym jak jesteśmy zdrowi, jak mamy silną kadrę, jesteśmy w stanie powalczyć z każdym i dzisiaj też to pokazaliśmy. Natomiast no, wygrać w Warszawie to jest dla nas wydarzenie i cieszę się jeszcze raz, też będę podkreślał, że tak duża grupa kibiców to widziało na żywo. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry, panie trenerze, Konrad Ferszter, Sport.pl. Rozmawialiśmy sobie w czwartek po meczu w Celi o tym, jak odkręcić tę złą pasę, która trawi Legię od dłuższego czasu. Mówił pan, że trzeba pracować nad aspektem psychologicznym przede wszystkim. I tak się zastanawiam, jaki jest dalszy plan, bo te rozmowy na razie chyba niewiele dobrego przynoszą. Dziękuję.
No to też nie wiem. Inaczej wyobrażaliśmy ten mecz. Wydaje mi się, że w pierwszej połowie moim zdaniem każdy latał jak chciał. W ogóle nie trzymaliśmy struktura, gadaliśmy o tym. Wydaje mi się, że już w drugiej połowie poprawiliśmy to. Były też sytuacja, była bramka, wydaje mi się, że robiliśmy najtrudniejsze w tym meczu, że to było remisować ten mecz pierwszy i potem mieć wiara, żeby zdobyć drugą, ale wiadomo, że z głową, bo to jest kolejny mecz, który tracimy głowa i to jest ciężko akceptować to, bo to już są nie pierwszy mecz, który dajemy przeciwników prezenty czy proste straty, więc nic, powiem zawodników, myślę, że każdy z nas musi myśleć, patrzeć w lustrze i widzieć, co chcą robić ze sobą. Więc to jest Legia Warszawa. Tutaj się gra o zwycięstwa, o tytuł, a nie o inne cele.
Nie wiem, co będzie, więc jedyne to, co mieliśmy rozmawiać albo powiedzieć, to już mówiliśmy, więc nie ma co dalej komentować.
Proszę bardzo, Piotrze.
Dzień dobry. Trenerze, pan się pojawił w pierwszej drużynie w trakcie dość specyficznego sezonu, kiedy tak naprawdę Legia walczyła o utrzymanie, nie bójmy się tego powiedzieć. Zastanawiam się, ile podobieństw jest obecnie do tego, co było wtedy po Michniewiczu, z trenerem Gołębiewskim, potem z trenerem Vukoviczem.
Nie wiem, teraz nie analizowałem dokładnie te sytuacje. Starałem się myśleć o innych rzeczach, tylko aspekty techniczno-taktyczne, które mogą pomóc drużynie na boisku. Nie wiem, czy tutaj jak gramy u siebie, presja jest większa niż jak gramy na wyjeździe. Może tak być. Więc zobaczymy teraz, kto płynie w tym samym statkiem razem tam niech się drużyna i zobaczymy, kto nie. Więc teraz jest ten moment, który każdy z nas, każdy z zawodników, każdy z stawie musi myśleć, w której stronie chce iść i czy jest gotowy też, żeby pokazać ten charakter i właśnie w trudnych momentach wydaje mi się, że to właśnie jest najtrudniejsze tego robić, żeby zobaczyć właściwe piłkarze, właściwe liderzy, bo lider nie musi tylko krzyczeć czy rozmawiać. Liderze może być każdy zawodnik, który weźmie drużyna na plecach i jak idzie ciężko, to się pokazuje i stara się wciągnąć tej drużyny, więc wydaje mi się, że potrzebuje każdy taki piłkarz. Więc tak.
Panie Maćku, proszę bardzo.
Maciej Gajszuk, Przegląd Sportowy Onet. Trzy ostatnie mecze to dwie porażki, jeden remis. Czy trener czuje, że ma dalej możliwość wyciągnięcia drużyny z kryzysu, czy może myśli o tym, że jednak to lepiej, żeby już jak najszybciej klub znalazł pierwszego szkoleniowca takiego na dłużej podczas tej przerwy, czy trener jest gotowy prowadzić dalej zespół i wierzy, że wyciągnie drużynę z kryzysu i że nie będzie takiej sytuacji, jaka była z trenerem Gołębiewskim, który został tak trochę wrzucony do głębokiej wody, no i sobie nie za bardzo radził.
Wiesz co, dużo różnych rzeczy też mówię o drużynie, o trenerów, o trenerów, że jesteśmy tutaj, żeby pomóc zawodników, żeby dać narzędzia. Wiadomo, tym bardziej dokładniejsza informacja dostaną, to wydaje mi się, że też może być dużo pomocne dla zawodników. Ale koniec końców wydaje mi się, że tu najważniejsze to jest głowa zawodników. Więc, bo jestem pewny, że zawodników potrafią grać, nie pokazali to nieraz, ale wydaje mi się, że ten aspekt mentalny to trzeba poprawić i jak to powiedziałem, każdy też musi myśleć trochę robić refleksja, co da drużynę, co nie da, bo każdy chce grać, wiadomo, ale też no, trzeba czasami tylko praca, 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 troszkę może mniej rozmawiać, bo wiadomo, że te rozmawianie to nie za bardzo da w tym momencie. Nie wiem, ciężko mi powiedzieć, czy to trener jest winny, czy zawodników. Nie wiem, jesteście też na zewnątrz i oceniacie bardziej obiektywnie, więc wiadomo, że środka zawsze, przynajmniej ja szukam pozytywu cały czas, tam gdzie nie ma, bo myślę, że tak powinno być. A jak coś nie idzie, no to wiadomo, rozmawiać, pokazać, poprawić. Ale są rzeczy, które tak jak dzisiaj, no ciężko wytłumaczyć.
Jeszcze Piotr, proszę z tamtej strony.
Chciałbym jeszcze dopytać, bo pan ładnie powiedział o tym, że wszyscy muszą płynąć tym samym statkiem.
Mówię, że każdy powinien też w tej sytuacji, w której jesteśmy, no to pokazuje, kto ma charakter, żeby wyciągnąć to albo pokazać, albo nie, bo wiadomo, że presja tutaj nie jest łatwa, grać tutaj nie jest łatwo. I wydaje mi się, że wiadomo, kibice chcą tylko po prostu oglądać Legia, które wygrywa mecze. I może każdy nie poradzi z tym.
Właśnie troszkę do tego zmierzałem, że chciałem zapytać, czy ktoś szuka sobie jakiejś szalupy ratunkowej do tego, ktoś stawia się poza tym statkiem.
Nie wiem, dlatego mówię, że wiesz, to są teraz takie momenty, które trzeba pokazać prawdziwy charakter, prawdziwy piłkarz i żeby wyciągnąć to, no. Więc trzeba będzie w kolejnych meczach może trafić na zawodników, które, no nie wiem, no, Które będą robić ten balans cały czas, które będą sfokusowane może 90 minut, a nie 80 powiedzmy, bo czasami są takie 2 minuty nie ma nas i pam, pam, raz, dwa i dwie bramki. Bo tak to wyglądają ostatnie mecze, więc <clears throat> coś będziemy musieli myśleć o może jakaś zmiana, nie wiem. Czy taktyczna, czy indywidualna, personalna, nie wiem.
Dzień dobry, panie trenerze, Władysław Mioduszewski, Radio Gol. Ja chciałbym zapytać pana o to, co sprawiło, że Wojtek Urbański, będący jednym z najlepszych piłkarzy Legii, w dzisiejszym meczu tak wcześnie opuścił boisko.
Szukaliśmy trochę też innej dynamiki, wydaje mi się, że puszczają też Kapi na boisko, dużo, dużo dał, szukaliśmy trochę te kombinacje na prawej stronie między Kapi, Wszołek, Kras, które wydaje mi się, że całkiem dobrze też wyglądało w ostatnim meczu. Dobrze, że poruszymy ją na boisku. Tam po lewej stronie nie mieliśmy taka płynność. Też liczyłem, bo Wojtek też był parę razy bardzo blisko tam właśnie dostawianie piłkę tam w ostatniej tercji czy za plecy obrońców. Też ma dobre strzał z dystansu, więc liczyliśmy też na niego, wiadomo, ale wiesz, to jest taki mecz, który musisz podjąć decyzję, trzeba coś zmieniać, bo nic nie dawało, więc to są te sytuacje, które trener musi podejmować jakieś zmiany i czy trafiłem, czy nie, to nie wiem, no. Próbowałem coś zmieniać. Więc szukałem innych zawodników, może inne charakterystyki, trochę inne dynamikę i parcialnie to się udało, bo remisowaliśmy ten mecz. Końcówka też pomyśleliśmy, że przez to, że jesteśmy w ostatniej tercji cały czas, naciskamy, szukamy tam troszkę atakowania półprzestrzeni, te ostatnie podanie, no to wiesz, tutaj też szukałem trochę, liczyłem na Jędzę, bo okej, Jędza jest obrońca, ale on w polu karnym, jakby pan był na treningu, no to on cały czas strzela bramki. Czy głową, czy nogą, nieważne. Robimy strzał, czy ćwiczenie strzeleczki, no to on jeden z najwięcej bramek. Więc szukaliśmy wykończyć te akcje i tylko że ostatnia minuta brakowało trochę chłodna głowa, bo wiesz, są minuty do końca, spokojnie, można troszkę przygotować akcji, szukać kombinacji w bocznym sektoru, dośrodkować, szukasz piłka otwarta, żeby dośrodkować dobrze, a traciliśmy głowa kompletnie. Kompletnie traciliśmy głowę i właśnie to są te momenty, które powinniśmy spokojnie jeszcze przygotować akcji, bo wiedzą, że masz taki Mileta i taki Jędza w polu karnym, które bardzo dobrze grają głową, no to dać im szansę, żeby strzelili coś, więc wydaje mi się, że dlatego jesteśmy też trochę Nie trochę, nie, bo przegraliśmy mecz przez to. I przez to, że później idziemy wszyscy na wariaty i nie mamy ten balans tam z tyłu, więc mówimy cały czas i koniec końców to musi się też zmienić z drugiej strony, bo prawda jest taka, że też czasami wydaje mi się, że przeciwnik czasami za łatwo wygrają te mecze z nami, więc trzeba coś zmienić.
Proszę bardzo, ostatnie pytanie.
Dzień dobry, panie trenerze, Kamil Kobielski, Meczyki.pl. W mediach przewijają się nazwiska różnych potencjalnych trenerów. To ja chciałem zapytać, czy może pan chce przejąć w obecnym momencie na stałe drużynę Legii Warszawa?
Ja raz już powiedziałem, jestem tutaj długo, dużo mi dała ten klub, jakby ja tutaj urastałem i sportowo, i jako człowiek. Tutaj w Legii, grając w Legii, czy poznałem moją żoną, moja córka urodzona tutaj, więc ja na pewno ten klub mam w sercu. Już powiem chłopaku, nieważne co będzie, czy ja będę, czy będę asystentem, czy trzeci, czy drugi, czy będę out, nie wiem. Ja zawsze będę robił wszystko, co najlepsze, co potrafię, żeby sobie pomóc i żeby przynajmniej coś mogłem pomagać komuś, czy zawodnik, czy klub, czy drużyna, więc to nie jest pytanie do mnie, ja jestem trenerem i tak jak mówię, no, szukamy rozwiązanie, przygotować zawodników, ćwiczenie na treningach, planowanie, no to co jest to związane jakby z rolą trenera, więc nie wiem, to nie jest pytanie na mnie, tak jak mówię, no. Tak jak mówię, ja tylko jestem tutaj, żeby pomóc, jak myślą, że nie jestem potrzebny, bo nie pomogę, no to ktoś inny będzie. Ale tak jak mówię, no, czy pierwszy, czy drugi, czy trzeci, ja jestem tutaj, żeby pomóc. Tylko tyle mogę powiedzieć.